Klątwa żagli, czyli kolejny event w Fortnite i kolejna kolaboracja ze specjalnym karnetem. Zacznijmy najpierw od przeglądu karnetu z darmowego. Nie używam takich emotek. Jakby to był plecak, to byłoby lepiej. Nie najgorszy plecak, jeszcze ze stylem dodatkowym. Graffiti, ekran wczytywania. Zbieraki, które też mają styl dodatkowy. I jeszcze taki plecak, który też myślę, że jest nawet spoko. Z karnetu płatnego jest taki plecak. Jak na razie najlepszy z plecaków. Ikona sztandaru. Dobra, emotka chyba spoko. Kolejny zbierak, emotka, kolejna jakaś emotka. Dodatkowy styl do Jacka Sparrowa. No i tutaj już na samym ulepszeniu można mieć tego Jacka Sparrowa. Szczerze, kupuję. Jest Jack Sparrow i jego styl Lego. Teraz zadania. Albo w sumie nie. Jest jakaś mapa. Przywrócili pistolet krzemieniowy oraz armaty. Oraz jeszcze statek w butelce jako nowy mity. No to tak, patrząc po mapie, nie ma żadnej nowej miejscówki. Ta miejscówka była tutaj już od samego początku sezonu, czyli to było planowane, jak widać, ten event. I teraz tylko nie wiem, czy ta wysepka była, czy jej nie było. O, to mogę sobie nawet wybierać nakrycie głowy. Jedyne takie słabe rzeczy w tym jego secie to jest to, że zarówno skin, jak i pozostałe przedmioty tak średnio pasują do innych rzeczy. Skinek przygotowany, to teraz gramy. Jakim cudem ja gadałem o tej wyspie i właśnie na nią lecimy? Jako że wysiadłem na szarym końcu i chyba ja nie widziałem tutaj, żeby ktokolwiek wysiadł po mnie albo razem ze mną, to jest duża szansa, że znajdę coś w miarę szybko. No i nie ma. Jest pistolet krzemieniowy. Mam złe przeczucie, że tą broń spotkam w tej grze, a ja spotkam ją tak, że po prostu jakiś gracz użyje jej, żeby mnie wyeliminować. Dobra. Trzech załatwionych, a żaden nie miał mityka. Fortnite, weź mnie nie utrudniaj może mojej pracy. Dosłownie zarąbałem komuś rękawiczki, a nie mogłem znaleźć dla siebie butelki jednej. Ja tu zaraz dosłownie wina zrobię, a butelki nie znalazłem. Oj, snajper się znalazł, co?
Ja wam mówię dosłownie. On miał to? Nie miał. Ja dosłownie wina zrobiłem, ale tego temu nigdzie nie ma. O nie, chwilę. Nie, tu się zmieniło, tu jest statek w pośrodku. Okej. Dodatkowo... Ja tak, nie wiem, jak ja tego nie zauważyłem. Chyba że to po prostu w tamtym menu coś nie tak jest. Chwilę. No nie wiem, o co chodzi. No to ma nawet teraz nazwę Piracka Płycizna. Wcześniej nie miało tej nazwy. O, było to, ale nie było na pewno tych domków. No i muszę dodawać, że nie było tutaj tego statku. Już mam gdzieś tą koronkę. Chcę po prostu zobaczyć, co tu jest. Kurczę, 2, 4. Dobra, za dużo ludzi. Za dużo ludzi tu leci. No ale że tutaj jest boss, to raczej nie ma opcji, nie? Dobra. <laughs> Jak ja lubię snajpić snajperów. Czekaj, o co tu chodzi? Ej, bo tu był statek i już nie ma statku, o co chodzi? Oni serio rozwalili cały statek. Ja nie wierzę, ja nie wierzę po prostu. Serio. Typ, co udaje, że umie grać ze strzelby. Kolejna rzecz, której nie zauważyłem wcześniej. Tu jest jeszcze jeden statek. Ja właśnie dzięki tej armacie znalazłem dosłownie najlepsze miejsce do kampienia. O! Dobra, ktoś ma statek. Ktoś ma statek. Czyli mamy potwierdzenie, to istnieje jednak. Dobra, rozwalił mnie. Dobra, chwilę, ziomek miał statek? Nie, to nie był on. Chwilę. A ten... Typa ze statkiem rozwalili, nie wzięli statku. Zarąbiście. Mam nadzieję, że nikt tam nie poleci. Kurczę, mam złe przeczucie, że te dwie osoby lecą ze mną w to samo miejsce. Oni lecą za mną. Jakby umówmy się, oni lecą za mną. I jeszcze dwie inne osoby. Chwilę, to jest przy tej jaskini. Dobra, chwilę. Czekaj, tu można kupić jakąś legendarną mapę skarbu. Ja kupuję to. Czekaj. Nie, to jest jednorazowego użytku? Chwilę, co? To jest jednorazowego użytku. Okej, to już rozumiem, dlaczego nikt tego już nie miał w poprzedniej grze.
Serio. Ja się lutuję, idę tam po mapę i tyle. Dobra, zobaczmy, czy to zadziała. No tak nie bardzo. No i nadal tu są. Weź. Co jest? Co z nim? O, oj. Ja mu zadałem dosłownie 200 HP i on został na jednym. Jeszcze mnie przyjechał typ. Dobra, już miałem mówić, że czemu nikt nie leci w tą stronę. Aha. Dobrze. Dziękuję bardzo za statki. Dobra. Dobra, zarąbiście. Mapę ktoś zakosił. Ja tu zerknę, co w ogóle tu jest w środku. Ja dawno w tym pomieszczeniu nie byłem, ale coś tam pamiętam, jak się wchodziło. Dobra, jest tu coś? Nie, nie za bardzo. Ej, są specjalne skrzynki. Z tych skrzynek są gwarantowane TT, specjalne dropy? W sensie TT. No, T. Zarąbiście. Bardzo dobrze wiedzieć o tym. To jest jeszcze lepsza miejscówka niż myślałem. Jak to zadziała tak z wysokości, powiedzmy. No spada na dół. Jakby. Myślałem, że będę sobie tak tym fajnie latał. Nie jest wcale movementowe, tylko to jest mocna broń do bicia innych. Nie ma tu pokazanego, ile to zadaje, nie? No nie ma. Jak z każdą mocą. No to tak, tylko żeby się powściekać, to pojadę na środek mapy i zobaczę, czy po raz kolejny ktoś zniszczył cały statek. Nie, dobra, nie zniszczyli. Przynajmniej w połowie. Oj.
Ej, dobra, perfekcyjnie. Jak się właduję do tego sejfu. Dobra, jak się już tu właduję, to nikt mnie stąd siłą nie wyciągnie. Dobra, ktoś tu schodzi, ktoś tu chce zejść. Tak? Tak? Chcesz zejść? Chcesz zejść? Aha, on sobie poszedł. Nie, dobra, jest tam. Okej. Dobra, ja nie wiem. No ja... Serio, teraz mi grę zlagowało akurat. Dobra, wcześniejszą część odcinka nagrywałem jakąś godzinę w dodaniu tamtych rzeczy, a teraz jest już prawie 7 godzin później, to mam nadzieję, że ludzie już w miarę się uspokoili i dadzą mi dojść do tej mapy. Ja nie, ja tak serio, to, ja tak tylko gadałem, ale chyba serio sobie odpuścili. Już okej, wykrakałem. Czy, nie wiem, dobra. Chwila. Biorę to. Biorę to. Ludzie, macie zakaz wchodzenia tu. Zostawcie mnie tu w spokoju. Nikt tu za mną nie wejdzie. Zakopany skarb. Coś takiego już po prostu było, tylko nie wiem, ewentualnie może przeteksturowali. I po prostu idę szukać tego skarbu. Oj, serio. Nie, on serio na mnie czekał. Nie, no ludzie. Jakiś niepoważny jest. Skarb jest tam, oj. Dobra. Widzę, gdzie jest skarb. Czekaj, czy to jest... Czyli to jest po prostu taka skrzynka. Ona się w ogóle długo przeszukuje dosyć. Okej. Czy to było warte tego? Absolutnie nie. Nie polecam. Dosłownie łatwiej mi się weszło, łatwiej mi się kupiło od niego tą butelkę. Łatwiej mi się weszło do jaskini, gdzie miałem dwie takie butelki. A stamtąd, za mapę, którą kupiłem, ledwo przeżyłem. Dostałem jedną taką butelkę, pistolet krzemieniowy, no i dwa bigi. No. Także nie polecam.
No i co? A, ja tą snajperkę zostawiłem w końcu. W mojej rundzie będzie taki dłuższy. W sumie to jest tak naprawdę wszystko. Jakby ewentualnie mogę jeszcze pójść tam się rozejrzeć. Przy tym statku nie zniszczyli go jeszcze. Mogę się tam pójść rozejrzeć po tej miejscówce. Czy ja właśnie wykerkałem i go zniszczyli? Ludzie, czy wy jesteście niepoważni? No w sumie widzowie, to chyba by było w sumie na tyle. Jakby nie wiem, czy coś jest więcej, raczej nie. Jeśli jest, po prostu napiszcie w komentarzu. A jeśli coś dojdzie, chociaż raczej za bardzo nic nie dochodzi w takich rzeczach, w takich kolaboracjach, no to zrobię odcinek update'owy. A na razie, jak to mówię, to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. I znowu zrobiłem głupią rzecz w sumie. <laughs> Podsumowując odcinek, chociaż bywały lepsze karnety, ten jest całkiem spoko. Nie polecam natomiast skupowania tej mapy od niego, szkoda zachodu. Już lepiej po prostu się wbijcie na chama do tej jaskini, zabudujcie przejście. Tak z 10 razy co najmniej. Także na dzisiaj to tyle i widzimy się już niedługo w następnym odcinku. Tak, wracam do częstszego nagrywania.